Siemanko, jestem Pan Lodów i dziś będziemy ogólnie oglądać sobie animację Brawla i je komentować. Co jest? Czemu mi się to wyświetla? Dobra, powiększamy ekranik. Animacja z kanału Hornstrom serię. Serdecznie polecam. Będę z niego często nagrywał jakby, no. Muszę w ogóle to sprawdzić. Dwa na kolana. No wszystko. O, jaka ta roślinka smutna, bardzo smutna. Jak będę krzyczał na odcinku, ale no. Oj, Rosa się rozpłacze, pamiętam to. Oglądałem to ogólnie. Hello, hello, hello. Ale hitowa emotka, dobra. Zobacz. Sorry, że nie było od długiego czasu według planu. Tu mam lagi. Już będę tylko według planu robił. Obiecuję. Dobra, dziś chyba mam jeden odcinek. Nie, chyba dziś mam dwa. O nie. Muszę robić cięcie. Sorry. Więc... Albo nie, nie będę robił cięcia. Chyba. Nie robię cięcia. O, o, o. Już wiadomo, co zrobi biednemu Spike'owi. Muszę zrobić z niego Spike'a chyba. Tak. No nie, to też wczoraj oglądałem. Jakby wczoraj oglądałem wszystkie te nagrywałem ten odcinek, ale się nie wrzucił. Kolejna animacja, postaram się, żebym jakby po prostu już nie oglądał. Jak będzie 4 łapki, to po prostu nagrywam kolejne odcinki. No. Z oceniania animacji. Aha. To mi się wydaje, że to wstawka bita pszczoła w tym. Nie wiem czemu. W sumie nawet nie jest podobne do pszczoły Bi, ale coś. No chyba żadna dziewczynka nie ogląda, nie chciałaby takiego chłopaka. Myślę, to ma być. Ale to nie wygląd najważniejszy. Dobra. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać.
O kurde, Colt i Rico. Od kiedy Rico ma takie włosy? Od nigdy w sumie. Nie ma. Dobra. Ale fajna animacja. Dobra, może ja będę to w moim chwili. O! Chodzik zostanie przygnieciony? Rico obciążony, bo będzie za dużo kamieni trzymał. No i? Nie. Dobra. Ogólnie nagrywam na telefonie mojej mamy. Bo... Dobra. 24 nie będzie odcinka. Pewnie. Albo będzie, może taki świąteczny. Może spróbuję nawet live'a nagrać. Ale ja ogólnie nie umiem. Ale postaram się zrobić do tego odcinka miniaturkę. Naprawdę, naprawdę. Staram się. Muszę się nauczyć. Znaczy ja nie wiem, jak się robi, bo inaczej bym oczywiście zrobił dla was widzowie tą miniaturkę piękną. Od początku bym robiła, ale... Dobrze, w ogóle skupmy się na animacji. Oto takie... Pobieraj na telefon. Oglądaj tutoriale Minecrafta bez reklam. Tutoriale bez... Mi przerw. Dobrze, nieważne. Pewnie to źle przeczytałem, bo mi się nie chciało chciałem to pamiętać. Dobra, dalej. Jacki, Jacki, Jacki. Dobra, Jacki. Poprawnie się mówi Jacki, nie Jacki. No pewnie, że się mówi Jacki. Ani Jacki, ani Jacki, ani Jacki. A Jacki. Tylko Jacki. Dobrze. Za 10 subów. Możecie zagłosować jak chcecie, ale to bez sensu głosowanie na tym kanale, tylko raz się powiodło i będzie dziwne życie z Roblox. No, ja bym się bał tego strasznie, zamiast wykopywał jakieś power cubesy. O kurde. O, tutaj twórca animacji się pomylił, bo te dźwięki młotków są w gadaniu Jackie, a ona nie ma swojego młotu pneumatyki. O, i przyjmie i da go do swojego młotu pneumatycznego, czy jak to tam się nazywa. I Karl się... Dobrze, co ja robię? Nie no. I zobacz. Zawsze mnie to rozbawia. Zawsze jak to oglądam. A ja Jackie w ogóle. A Karl nie zainteresowany. Ale smutne.
Chcecie baby gramy horse, dajcie łapkę? Nie, nie chcecie, więc nie dajcie łapki. I tak nie będzie tego. Chyba że ktoś to cokolwiek napisze, że chce. Dobra. To jest ma Sandy. Dobrze, kto go zabił, nie było napisane. To narysował? Nie wiem jak to jest. Dobrze. O, gra sobie w tego, jak to się nazywało? Ej, jak to się nazywało? Gdzie? Napiszcie w komentarzu. I jak napiszecie... Jak się pisze, jak się czyta low, nieważne czy powiedziecie prawie czy nie, to wam przypnę serce. A każdy by chciał serduszko od youtubera, nawet słabo. Go, no. Ale tu Mortis, czy nie? Kto? Tego nie pamiętałem, ale dobrze. Mortis, bo Mortis jest taki wiadomo. On ciągle gra. I krasze. Krasze. On klika wszystko. I wyrzuci go na stertę. Innych 8-bitów. A w ogóle tutaj maksimum. Bez tych szkiełek w ogóle jest. Ładna animacja. Ja bym takiej nie umiał. Ja bym umiał zrobić animację piękną. Tylko musiałbym po prostu... Musiałbym umieć wolniej robić tę animację. Czyli po prostu zwolniej. Dobrze. Jeszcze zobaczcie, ile będziemy odcinek. Jak ktoś nie umie matematyki, to zaraz wam powiem. 3 minuty i 8 sekund jeszcze. Odcinek będzie trwał. Będzie trwał mniej więcej tyle, co ten. Browin Trump. No Cube. Hit w ogóle. Ta mama Mortisa. Dobrze. W ogóle wyłączę dźwięk, jak ten odcinek mi się nie nagra. Dobrze, komentujmy animację. Dobra. O, piramida. To będzie animacja o tworzeniu Horusa, bo tutaj mamy naszego pana P. I nie mówcie pan P, bo to mnie wkurza. A nie Mr. P. Ale Mr. P już bardziej... Nie, to już bardziej normalny. Ale pan P mnie wkurza. Po prostu mówcie pan P albo Mr. P.
Dobrze. Zasubskrybujcie kanał mojej siostry. Ona nie ma filmików, ale dajcie jej suba, please. Please dajcie jej mojej siostrze suba. No. Ona nie ma nawet odcinków, ale zmuszę ją. Może. O, tutaj tak się dzieje. Będzie już jutro albo dziś jeszcze odcinek z Dziwne życie w Roblox. Chyba że moja siostra zaśpi. To nie będzie dziwnego życia w Roblox. Oglądajmy. Dobrze. I tu będzie szkielet czyjś. Nie powiem wam. I tak się pewnie dowiem. To jest trochę creepy, straszne, ale piękne. O, i podniesie się i stanie się już za dużo. On się przestraszył, że jest szkieletem, on płacze, że jest szkieletem. Dlatego zmienia się w człowieka. Ja też bym tak zrobił, bo ja nie chcę być szkieletem. A Horusa wyglądają zawsze słabo. Bo zbyt O, dab, Horusa Bo. Każdy teraz robi daba. Kryształki. Kradnie, że ja jestem taką. O, w ogóle to Jessie. I tu będzie Sandy? Tak, Sandy. I Horus, bo oczywiście. Tak musi być w kolekcji pana P. Ciekawe bardzo. Więc przejdźmy do końca odcinka. Kolejny odcinek będzie z tego, jak będzie ta animacja. Więc macie w tle. Więc ja się z wami żegnam. Oczywiście zostawcie łapkę, suba, dzwoneczek, dajcie komentarz. Więc pa! Na razie. No i cześć!